Zdrada akademików, czyli elita po złej stronie mocy. Są pytania, na które odpowiedzi poszukuję od lat. Na przykład, dlaczego tak wielu ludzi, których lubiłem, ceniłem i wspaniale współpracowałem, odwróciło się ode mnie? Żeby było jasne, ja mam zawsze do nich wyciągniętą rękę. Dlaczego znalazło się po drugiej stronie okopów dzielących Polskę i stamtąd odsądza mnie i mnie podobnych od czci i wiary? Czasem nawet próbuję zakładać, że mogą mieć rację. Tylko na jaki temat? I jak tę rację mógłbym im przyznać? Uznać, że Macierewicz jest ruskim szpiegiem, a Tusk polskim patriotą, że za katastrofę w Smoleńsku odpowiada Kaczyński, że Kwaśniewski ma wyższe wykształcenie niż Duda i Nawrocki łącznie, że Morawiecki to złodziej, a Sławomir Nowak wzorzec świętości, że polską gospodarkę zrujnował PiS, a PO doprowadziła do rozkwitu, oddając w lepsze, bo niemieckie ręce. No, teoretycznie mógłbym to zrobić, choć w praktyce byłoby to trudniejsze od przyznania, że Ziemia jest płaska. No bo moim pierwszym wyborem musi być prawda. Pytania na temat, co się z tymi ludźmi porobiło, dostaję często od moich followersów z YouTube'a. Są one także stałym elementem rozmów z widzami, którzy domagają się publicznie odpowiedzi, dlaczego Jacek Fedorowicz, Marian Opania, Janda, Szczepkowska, Seweryn, dlaczego? Odpowiadam szczerze, nie wiem. Twierdzę, że każdy przypadek jest indywidualny, a przebieg choroby, no cóż, bywa lżejszy lub słabszy. Zresztą, jak nazwać tę przypadłość? Antypisizm? Antypolonizm? Antykonserwatyzm? Przecież większość z moich byłych przyjaciół uważa się za szczerych Polaków, katolików, patriotów, a także obyczajowych konserwatystów. Może bezobjawowych, ale jednak. A że będą głosować za zwolennikami aborcji, za nielegalną imigracją, wyprzedażą Polski i rezygnacją z suwerenności, no to tylko na złość PiS-owi. A poza tym do wspomnianych nieszczęść nigdy przecież nie dojdzie. Oczywiście poszukiwacze łatwych definicji nie mają takich kłopotów. Ich zdaniem aktualny przeciwnik musi być byłym komuchem, choćby nawet nie należał nigdy do partii. Tajnym współpracownikiem, no bo nie chce się zlustrować. Umoczonym finansowo aferzystą, mimo że nie śmierdzi groszem. Jest obciążony rodzinnie, a zwłaszcza etnicznie. No, mogę dać dziesiątki przypadków popierających takie wytłumaczenie, no i jeszcze więcej przypadków przeciwnych.
Bardziej wierzę w uwarunkowanie środowiskowe, przynależność do określonych koterii, zastraszenie i lęk przed obciachem. Bywa, że dostajesz się do jakiegoś stada przez przypadek, a potem już jakoś nie idzie się wycofać, bo wstyd, bo konsekwencje, bo za daleko się zabrnęło. Sporo w głowie na ten temat rozjaśniła mi książka profesora Ryszarda Legutki pod tytułem Rekapitulacja. O, pamiętam słowa jakiegoś mędrka: Legutko, tego się nie czyta. A więc ta rekapitulacja, nie mylić z kapitulacją, w pewnym stopniu rozjaśniła mi w głowie, a jest ona bardziej autobiografią pokolenia przez historię nazwanego marcowym niż osobistymi wspomnieniami prywatnymi profesora. Wprawdzie profesor młodszy o 2 lata ode mnie jest z Krakówka, ja z Warszawki, to doświadczenia mamy podobne. I demonstracje studenckie oraz starcia z milicją tamtej wiosny były naszą polityczną inicjacją. On otarł się o studencki teatr, ja wdepnąłem i to na długo w kabaret. Oczywiście różnice są. Jego kamieniami milowymi była filozofia, moimi historia. Ta książkowa, no i ta stosowana. On miał szczęście być dalej od centrum władzy. Ja na jednym wydziale byłem z Michnikiem i Macierewiczem w samym marcowym kotle. On, pochodząc z katolickiego domu, nie doznał heglowskiego ukąszenia. Mnie całe lata zajęło dochodzenie do Boga. I stwierdzenie, które on zawarł w znakomitym tytule swojej pracy, Dlaczego liberalizm jest głupi, bardzo długo nie przychodziło mi do łba. Jakiś czas wierzyłem w niewidzialną rękę rynku i co jest grane, połapałem się dopiero, kiedy nasza gospodarka była już wyprzedana, a Solidarność wyprowadzona w pole. Najciekawsze jest jednak to, co w tej książce profesor mówi o tak zwanym środowisku akademickim. Z naukowej ostrożności ogranicza się do humanistyki, bardziej narażonej na manipulacje ze strony władz niż nauki ścisłe, no bo przecież twierdzenie Pitagorasa tak samo brzmi w uszach marksisty, jak i egzystencjalisty. Obraz tej wyjątkowej kasty jest mocno zawstydzający. Rzeczywiście można mówić, jak w słynnej pracy Juliena Bendy, o zdradzie klerków. Polska humanistyka w porównaniu na przykład z Czechosłowacją przeżyła łagodniej czasy komuny. Za stalinizmu ugięła się, ale później wyznawała miękki konformizm, tu i ówdzie przysłaniany listkiem figowym niezależności. Starzy przedwojenni profesorowie mieli autorytet i dziedzictwo dawnych, dobrych szkół międzywojnia.
Z ich następcami było coraz gorzej. I nie mówię tylko o docentach marcowych. Niektórzy z tych młodszych zaangażowali się w Solidarność, ale większość po prostu przeczekała lata 80. No i bynajmniej nie zachłysnęła się wolnością w pamiętnym roku 1989. Wraz ze zmianą ustroju nie dokonała się w nich żadna mentalna rewolucja. Hierarchie towarzyskie pozostały, a selekcja negatywna tylko się pogłębiła. Zabrakło refleksji nad najnowszą historią, a prace w rodzaju hańby domowej Jacka Trznadla należą do wyjątków tolerowanych albo nawet nie. Co gorsza, w miarę upływu lat było coraz gorzej. Lekko niespokojne elity w pierwszych lat wolności nabrały z czasem wiatru w żagle. Efektem stała się histeria antylustracyjna i kolejne kampanie przeciwko tym, którzy próbowali niezależnie zabierać głos. Nieznośna lekkość bytu, z jaką środowiska akademickie atakują swoich najlepszych synów, jak Andrzej Duda, Karol Nawrocki czy bracia Kaczyńscy, przejdą do annałów narodowej hańby. Legutko, który ma za sobą 3 kadencje w Europarlamencie, zdaje sobie z tego sprawę, że proces jest ogólnoświatowy. Tym groźniejszy, że tchórzostwo i konformizm akademików ze łże elity uzyskało potężne wsparcie w postaci liberalnej ideologii, nie mówiąc już o grantach. Wyjątkowe kasty są lepsze, bo są europejskie, mają tytuł do wynoszenia się ponad ciemny, kato-patriotyczny plebs. Romans pogrobowców PRL-u z liberalną demokracją stworzył człowieka bezkrytycznego, pozbawionego ciekawości poznania, tworzącego nie tyle społeczność naukową, co stado niezależnych umysłów, jak przekornie nazywa ich Legutko, zauważając przy okazji, jak bardzo się spospolitowało to grono. Nie ma już miejsca dla ekscentryków, pasjonatów prowokatorów o niepowtarzalnym stylu. Ale to nic. Nasi byli przyjaciele mogą gardzić nami, bo są z definicji lepsi, a pewna niepewność każe im tej lepszości dowodzić na każdym kroku za pomocą języka nienawiści. W moim przypadku rozczarowania nowym, wspaniałym światem nie skłaniają do beznadziei. Legutko anglista patrzy na swoją pierwszą miłość, Wielką Brytanię, i Z pewnym bólem zauważa, że Zjednoczone Królestwo, które długo opierało się miazmatom postnowoczesności płynących z kontynentu, w końcu, mimo Brexitu, uległo im i postanowiło zostać prymusem w klubie poprawności politycznej. Mnożą się dziś procesy łamiące bezceremonialnie wolność słowa, a przepisy prawne coraz bardziej wykluczają możliwość autorefleksji i naprawy. Ale ja trochę patrzę na to inaczej. Mimo wad sparszywiałego świata staram się dostrzegać pierwsze jaskółki. Jeśli wraca oczywistość dwóch płci, jeśli Antifa zostaje uznana za organizację terrorystyczną, jeśli coraz więcej partii protestu zbliża się do władzy, choć idzie ciężko, co to oznacza? Wielka zmiana jest już za rogiem. A że jej ofiarą padną różne czcigodne instytucje, które sprzeniewierzyły się swoim zasadom, że nieodwracalnie zmieni się dyskurs naukowy, metody edukacji i stracą wreszcie sens hierarchię pseudoautorytetów, mogę powiedzieć tylko: oby jak najprędzej. A skoro mówimy o nauce, odwołam się w wierszu do patrona wszystkich niezależnie myślących i do końca wiernych swoim przekonaniom. Śmierć Sokratesa. Sokrates sięga po cykutę. Nie będzie czekać do obiadu. Nie chce się zabić za pokutę. Musi to zrobić dla przykładu. Czy demokracja tego warta? Swoboda myśli jawną bzdurą. Giną Ateny, pada Sparta, nikczemność, pospolitość górą. Przykro opuszczać świat zielony. Wspomina żądze swe młodzieńcze. Przynajmniej tam nie będzie żony. W Hadesie trosk nie spotkam więcej. Widzi cyprysy z nad cmentarza, bujną agory rzeczywistość. Wiem, że nic nie wiem, wciąż powtarza, bo tylko głupcy wiedzą wszystko. Gorycz się do przełyku wdziera, znika ostatnia świata barwa, słodko zaprawdę się umiera. Tylko gdzie, kurde, jest ta prawda? I tyle na dziś. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.